Martwy ciąg przy użyciu hantli. Dość rzadko wykonywane ćwiczenie na siłowniach. Ja rzadko widzę, że, żeby ktoś wykonywał to ćwiczenie. Hantle troszkę inaczej pozwalają nam rozłożyć środek ciężkości. Jest to coś pomiędzy kettlebell a sztangą. Często panie boją się używać sztang, nie chcą używać sztang, bo wydaje im się, że teraz tam nie wiadomo jakie wielkie mięśnie urosną. Do hantli dużo łatwiej przekonać na początku daną osobę, także ja Wam pokażę bardzo fajne ćwiczenie, dużo prostsze ćwiczenie na początku do wykonania niż taka wersja martwego ciągu ze sztangą. Tak, zaczynamy. Zabieramy sobie hantle, tak ładnie proste plecy, podnosimy plecki prosto, oczywiście pierwszy ruch nie będzie super idealny, stopy prosto, kolana lekko kierujemy na zewnątrz. I pamiętamy o tym, że głowa prosto, łopatki spięte i wychodzimy mocno ruchem zawiasowym, tak zwanym w biodrze, ponieważ główną funkcją mięśni pośladkowych, trzeba sobie to wbić do głowy, jest wyprost biodra. Także drogie panie, jeżeli to oglądacie, pamiętajcie, że ciężary, tak i martwy ciąg uczynią wasze pośladki zgrabnymi, a nie milion pięćset ćwiczeń z jakimś tam odwodzeniem gumy i tak dalej. To są ćwiczenia akcesoryjne, które pomagają, a nie są bazą tak naprawdę dla budowy mięśni pośladkowych. Także dobrze, wykonujemy. Głowa wysoko, tak, i wykonujemy tu i prosto głowa się patrzy wysoko, o, nie zadzieramy głowy, tak jest i ruch. Pamiętam, aby wykonywać tak, głównie w biodrze. Aha, tak jest. Kolana tylko lekko wspomagają ruch. Tak. I możemy wyjść ciut wyżej, szybciej, przepraszam, szybciej do góry. Ruch do dołu troszkę wolniej. Tak. Głowa prosto, łopatki ściągnięte. Tam, lecimy. Mhm. Tak. Pamiętam o tym, żeby lekko wysunąć hantle przed siebie, co też nam zwiększy napięcie na całej tylnej taśmie, czyli na mięśniach dwugłowych uda i na mięśniach pośladkowych.